Że O S T Baldura... A Baldur nie ma w ogóle jakichś tych... To jest ogólnie, kurde, gra z Rikczem, tak? To jest, kurde, antyteza, że przeciwieństwo tego. Że to nie jest super złe, tak? Tylko to jest totalny odpierdol gaming, tak? Nie wiem, co mogli zrobić jeszcze po linii mniejszego oporu. Nie wiem. Eee, to jest dokładnie to samo, co było zawsze. Asety są owszem na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Że z systemem posiedzieć. Że Starfield ma ładne tekstury, ale oświetlenie ma słabe. <laughs> Znaczy, ma takie sen. Zobaczymy, co ten, ile tam teraz jest. siedemdziesiąt sześć, ma prawo. Kaftan poleca, co tam mu się podobało, zobaczmy. Eee, kosmiczny Skyrim, trafne wzięcie, to komplement. Prawdziwa kosmiczna Odyseja, frajda na kilkaset miliony godzin. Obłędny, fanów science fiction wciągnie długo. Fanów science fiction na poziomie czego? Kurde, zaraz, jakie lore science fiction? Jakie są takie wejściowe science fiction albo upośledzone science fiction? Zaraz. Kurde, moment. Co się uważa za science fiction? Gdzie Star Warsy? Star Warsy, kurde. A to? Star Warsy jak wychodziły, to był przełom. Wiadomo, teraz się można śmiać, tak? Ale to miał być, tak, cytując tego Guinnessa, który grał Obi-Wana, że to miał być taki jednorazowy, fajny ten. Tak, on to nazwał sci-fi flick. Eee... Kurde, nie wiem, czego to porównać. Że Akademia Pana Kleksa. Akademia Pana Kleksa była okej. Nie czytałem tego od dziecka, ale... Że Kapitan Bombak. Nie, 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 nie. Szukam, co to może być. Fan science fiction, czyli czego? Jakie były takie upośledzone filmy sci-fi? Kurde. Nieprzemyślane. O, wiem! Filmy Uwe Bolla. <clears throat> To jest dokładnie dla fanów science fiction od Uwe Bolla. To jakiś Alone in the Dark. To już jest to. Tylko Uwe też mi się wydaje stoi wyżej, bo tam były jakieś machinacje.
<sighs> Tak, ale Kapitan Bomba miał taki być, tak? Nikt nie, nie twierdzi, że to jest ten, że Kapitan Bomba to jest jakiś e, hard sci-fi i tak dalej. Że tak Tony Hawk Pro Skater. Ale z masakra, kurde, czy fan science fiction? Próbuję sobie jakąś złą książkę albo zły film przypomnieć. To ewentualnie coś w stylu Jądra Ziemi, ale... Kto, kto był w ogóle reżyserem Jądra Ziemi? Bo zapomniałem, to, było, to nie był zły film, był tak zajebiście głupi. To był film z gatunku... <laughs> The Core się nazywał, nawet jest film. Który to był dwa tysiące trzy. To było jak ten, Ziemia się rozpadała na sto sposobów w pewnym filmie Rdzeń. <clears throat> John Amiel, co on tam zrobił? Kurde, Queen of Hearts, Sommersby, Creation. Kurde, nie znam tego filmów zupełnie. Jezu, to okej, ten film, dobra. A... Jak to było przyjęte? <laughs> czterdzieści, tak wysoko. <laughs> Deep Core. Albo jak filmy tego. Asylum. Eee, to jest coś w stylu. To są fany science fiction. Tak, zobaczmy, co tam Asylum miało. Asylum Movies. Eee, zobaczmy, jakie mieli klony. Wojna światów od razu. <laughs> Zaraz coś znajdziemy. <laughs> Skarb Da Vinci. <laughs> Asylum jest świetne. Eee, czekaj, raport Komisji jedenaście? Nie widziałem tego. Smok. Alien versus Łowca. <laughs> To jest dokładny klimat tego Starfielda. <laughs> I am Omega. Tak, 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 tak. Dead Racers. Mega Sharki, Terminator. Tego nie widziałem.
Titanic dwa to jest... <laughs> Asylum jest świetne. Że też nie ciężko porównać Bethesdę, bo <laughs> te filmy są zajebiście dobre. <laughs> Moby Dick. <laughs> A to <laughs> dla tych fanów. Podobało wam się to? Asylum? Hej, Bethesda zrobiła coś takiego samego. Eee, Alien Origin. Mhm. Czyli oni coś mieli właśnie w tym stylu. Czekaj, Atlantic Rim. Ah. Android Cop, piękny. <laughs> Macki z Bermudy. No nic, nie znajdę teraz. Co, stary, odkryłeś Time Commando? Time Commando, kurde, to było tak, że ten... E, ja sobie sprawiłem Time Commando i myślałem, że to najlepsza gra świata, a znajomy sprawił Tomb Raidera i się śmiał ze mnie. Myślałem, że to w ogóle ten, myślałem, że jest głupi, a okazało, że gra z babą nie może być lepsza od, od gry z Commandosem. Time Commando kojarzyło się z filmem Time Cop. Pa. Chodzona bijatyka z digitalizowanym tłem. Pa, jaka grafa. A? Leciało, ty biłeś najpierw jaskiniowców, potem tego, tego i tak dalej. Chińczyków biłeś. Ech, i faktycznie Tomb Raider był lepszy niestety. Okej, dobra, sorry, tak chciałem tylko znaleźć ten... Ee... Chciałem tylko znaleźć ten film Science Fiction. Że jesteś fanem science fiction i lubisz... I lubisz Starfielda. Znaczy nie, no jak masz trzynaście lat, czekaj, czy grałem w kopie? Jezu.
Minusy są już? Jezu. <sighs> Ja chciałem włączyć to tak naprawdę. Nie mam, okej, sorry, nie wiem, co się dzieje z tym. Ratchet and Clank ma lepsze, lepszy klimat sci-fi. W sensie jest płynny, fajny, nie ma loadingów, kiedy wchodzisz do domku. I czuć next gen, mimo że to jest, w sumie tam się dużo nie zmieniło od czasów e, gameplaya z <laughs> PlayStation dwa. To jest masakra.